Krzywdą, którą sobie możesz zrobić, to jest to, że przestajesz wierzyć. Że przestajesz mieć marzenia, że przestajesz do tego dążyć.
A jaką najmniej przyjemną rzecz usłyszałeś, jak miałeś tam, no nie wiem, te paręnaście lat, coś takiego, co mogło ciebie całkowicie zdołować?
Bo wiedziałem, ktoś może się mylić. Że nic nie osiągnę, że nic nie zrobię, że po co mi to.
Mhm.
Taką historię przypomnę moim rodzicom, jak wozili mnie na treningi po półtorej godziny w jedną stronę, później czekali na mnie, ja w błocie po treningu, mokry, z torbą na ramieniu wracałem i zawozili do domu. No to idealny przykład, jak inni rodzice pytali się i pukali po głowach, a po co wy to robicie?
Nie śpiesz się, nie zepsuj wszystkiego, bo to jest proces, nie?
Na wynik nie składają się tylko umiejętności sportowe, bo też mental, też drużyna, to jak funkcjonuje, to ma ogromne znaczenie. Na przykład to było naszą ogromną siłą w Paryżu. Gdybyśmy tylko podchodzili na zasadzie oceniania umiejętności siatkarskich, formy siatkarskiej, to nie wiem, czy zasłużyliśmy na medal w tych igrzyskach. Natomiast byliśmy bardzo, bardzo mocną drużyną, byliśmy bardzo mocni mentalnie.
Musisz w siebie wierzyć, musisz wierzyć, że ty jesteś najlepszy, że idziesz po to, żeby wygrać, bo jeżeli myślisz inaczej, no to już sam skazujesz się na porażkę mentalną. Nie?
Walka o to, żeby w ogóle być, tak? Walka o swoją psychikę, o siebie, o to, żeby rzeczywiście nie odejść ze sportu, no trochę zmiażdżonym przez los, prawda? I takim, który gdzieś tam został wyrzucony poprzez właśnie tą sytuację z kariery. No i właśnie moją ambicją jakby i celem było to, żeby zostać, tak? Żeby walczyć o siebie, żeby nie mieć nigdy w głowie sytuacji poddałeś się, odpuściłeś, nie zawalczyłeś do końca, nie wykorzystałeś może tej szansy, a co by było gdyby, prawda?
Każdy ma lepsze i gorsze dni. Też czasami idę na trening, sam się muszę zmusić, że sobie powiedzieć, że jak nie zrobisz tego, no to ten cel ci się oddali o ileś tam i nie wiadomo, czego dogonisz później.
Każdy sport wiąże ze sobą dużo poświęceń, ciężkiej pracy i naprawdę utraty wielu świetnych momentów w życiu prywatnym. Taki paradoksik troszeczkę to będzie, bo z jednej strony bieganie to jest moje całe życie, a z drugiej strony odliczam dni, kiedy już to się skończy i będę mógł usiąść na tyłku, że tak powiem, i spędzić czas z rodziną.
Głównym motorem napędowym, że to robię, jest moja pasja. Ta pasja przeszła, myślę, bardzo duży test, jak duża ona była. To był oczywiście moment powypadkowy w 2011 roku, gdzie, no umówmy się, gdyby nie było tej pasji aż tak dużo, myślę, że łatwiej było w tym momencie powiedzieć, no dobra, było fajnie, skończyło się niefajnie, było, minęło, zamykamy rozdział, nawet nie rozdział, tylko książkę, idziemy w ogóle w innym kierunku.
Przerwać.
Szczerze, w jakim kierunku? Jeśli robisz coś od młodego i sprawia ci to przyjemność, to tak naprawdę żyjesz tym.
Potrzebne jest to w sporcie, żeby mieć taki ten charakter takiego wojownika, żeby za wszelką cenę walczyć.
W samo zwycięstwo bardzo ważny moment, ale ten miesiąc poprzedzający zwycięstwo, 3 tygodnie, to był czas, kiedy głowa rzeczywiście musiała zawalczyć, bo już w czasie igrzysk to zupełnie inaczej, mamy mobilizację i tak dalej, i tak dalej. Ale ten treningowy czas to był czas, w którym przekonałam się, że rzeczywiście to wszystko, co o mnie mówią, to nie są mity. <laughs>
I właśnie ludzie tak się szufladkują, nie? 8 godzin odbębnić, przyjść do domu, żona ugotuje mi obiad, nuda, coś tam. Niektórzy lubią to życie, ja tego nie neguję, ale umieramy raz, a żyjemy każdego dnia. A ja chcę iść po to na maksa każdego dnia. Nie?
Czułam kiedyś presję. Czułam, że ja muszę wszystkich zadowolić, a teraz ja wiem, że ja to robię dla siebie, ale ktoś może na przykład wziąć z tego mój przykład, że było źle 2 lata i w następnych tam latach już jest lepiej. Trzeba być cierpliwym. Myślę, że to jest chyba najlepszy przykład.
W 2008 roku na Igrzyskach Olimpijskich w Pekinie na stadion dokoła, nogi drżały, ręce drżały. Ja nie wiedziałam, co się ze mną dzieje do momentu takiego, że teraz jak wchodzę dookoła, po pierwsze już się nie mogę doczekać startu, to jest niesamowite, że kiedyś mnie to paraliżowało, a tak po prostu z doktorem ukształtowaliśmy tą moją psychikę, że ja już się nie mogę doczekać. I co ciekawe z takich naszej współpracy, że po roku 2016, kiedy zdobyłam złoty medal Igrzysk Olimpijskich, bo wtedy jeszcze nie miałam w karierze, doktor mi powiedział, że on już nie widzi sensu dalszej współpracy ze mną.
Naprawdę?
<laughs> Tak mi powiedział.
Wszystko przerobiliście?
Wszystko, że no, obojętnie jaka sytuacja mnie spotka, to on gwarantuje, że ja sobie ze wszystkim poradzę.
Jak zamykam oczy, to zawsze widzę cel, do którego chcę dążyć. Zazwyczaj staram się myśleć o tym, co jest przede mną, co jeszcze jest do zdobycia, co jeszcze można osiągnąć i w jaki sposób mogę się jeszcze rozwinąć.
No ale sztuki walk zabrały wszystko, nie? Ja nagle wróciłam z treningu i powiedziałam rodzicom, że to jest to, co ja chcę w życiu robić. I ja wiedziałam, że ja chcę odnieść sukces. Jak zapytasz mojego szwagra, który jest z moją siostrą bliźniaczką od wielu, wielu lat, ja powiedziałam to samo. Szwagier, ja nie wiem jak, ale będę ciężko pracować, że będziemy kupować ze sztuk walk sobie fury, domy, będziemy podróżować.
W tym wieku możesz czuć jeszcze taki głód, gdzie masz taką perspektywę, że możesz jeszcze o coś zawalczyć, jeszcze coś zdobyć? Czy jest tam coś, co cię napędza?
Właśnie to, wiesz, no, musi być jakieś naprawdę sportowe mocne wyzwanie. I wtedy u mnie się włącza ten instynkt taki, wiesz, że chcę iść na salę i pojawia mi się chęć i motywacja i to wszystko, wiesz. Musi być naprawdę coś fajnego, co mi musi mocny przeciwnik być. I wtedy mnie to motywuje, wiem, że ja muszę ciężko pracować, żeby wygrać z nim.
Ja tam klepałem biedę i te wszystkie moje pierwsze lata kariery były dość Dość chybotliwe i trzeba było walczyć o swoje, bo było ciężko, tak, i trzeba, człowiek nie miał tam na obiady, tak. Ale to ja gdzieś tam miałem to w sobie, ten napęd, że rzeczywiście ja mam możliwości, ja mogę je wykorzystać i się trzeba tego trzymać.
Pojechałem na pierwsze Mistrzostwa Świata w 99 roku i był taki film Yuko Ahola. Dali 300 kg na plecy i kto najszybciej przebiegnie 20 metrów. My w dwóch ledwo mogliśmy to donieść, a on sobie po prostu podniósł to, przebiegnął to w 15 sekund. Ja sobie powiedziałem, ja kiedyś też tak zrobię, ale żeby tak zrobić, to trzeba było pracować, pracować, skoro on może, ja też. I wiem, co to, wiem ile mnie to pracy kosztowało systematycznej, codziennie, codziennie, codziennie. Na początku było 250 kg, 260 i tak windowałem. I przyszedł pewien czas po 99, 2007, 8 lat. 8 lat ciężkiej pracy i wtedy dobrze, chodź się sprawdzimy. Mariusz podniósł 8 sekund. I wtedy no ale żeby robić te 8 sekund, ja musiałem pracować 8-9 lat. Codziennie, codziennie.
Ciężkie czasy tworzą silnych ludzi, dobre czasy tworzą słabych ludzi i jest to idealna domena. Ja się wywodzę z tych starych czasów, gdzie trzeba było zawalczyć o wszystko, zapracować, wyszarpać i wtedy tak jakby to zadziałało. Tak jak powiedziałeś, dostęp teraz mamy do wszystkiego i to powoduje, że ludzie są leniwi, oni nie potrafią zawalczyć o to, co może ich spotkać, no bo przy pierwszym potknięciu oni zawracają drogę i szukają czegoś innego. Kiedyś, wiesz, trzeba było gdzieś w ciemnym internecie wyszukiwać jakiś technik, czegoś, tu dopytywać się, chodzić po trenerach, żeby coś ci pokazał. Teraz masz to na wyciągnięcie ręki, co ludziom się nie chce po prostu, no bo jest to zbyt łatwe po prostu do osiągnięcia po prostu, wiesz.
Ja staram się po prostu być dobrym człowiekiem i osobą i zawsze skromnie do wszystkiego podchodzę. Mam wrażenie, nie wiem, nie celebruję za bardzo, kiedy jest ku temu powód, ale też nie krzyczę i nie narzekam na wszystko dookoła, kiedy mi nie idzie. Więc wydaje mi się, że cierpliwie pracuję na to, żeby osiągać swoje sukcesy. Współpracuję też i staram się być dobrym kolegą drużynowym i ogólnie dobrym rywalem.
Kiedyś czytałem taką książkę Alchemik i tam jest wiele rzeczy, kurde, istotnych, żeby nauczyć się czytać znaki wokół nas otaczające. Jak posiądziesz tą intuicję do czytania tych znaków, będziesz miał po prostu tą drogę lekko, fajnie otwartą. I ja, kurde, mam te znaki cały czas, co chwilę jest jakiś, coś się dzieje. Ja mówię, kurde, kolejny, kolejny, wiesz. Nie? I wierzę w to, że coś się dzieje po coś.
Ja nie ukrywam się, że Miałem trudne czasy i myślę, że takie trudne czasy pobudował najlepsza wersja ode mnie.
Po raz ósmy najlepszym żużlowcem w Polsce zostałeś. No to naprawdę, no, jesteś trochę chyba takim Adamem Małyszem kiedyś dla pokolenia tego młodszego, że ty wygrywasz o kilka długości.
Nie mi oceniać. Ja staram się robić cały czas swoje i bardzo oczywiście miło mi jest, że takie nagrody dostaję, bo to jest też w pewnym rodzaju bardzo duża motywacja, aczkolwiek też sam wiem, ile po takich rzeczach ludzie od mojej osoby oczekują, a sam nieraz jakby stawiam się w polu, że przecież ja dalej jestem w cudzysłowie małym Bartkiem, który chce się spełniać i się ścigać i to jest dla niego najważniejsze.
U mnie, mimo że nigdy bym siebie o to nie podejrzewała, ale ja mam bardzo silnie rozwiniętą cechę lęku, że jakby dla mnie start w zawodach, takie właśnie momenty stresowe, z którymi sobie radziłam do momentu Berna, to wszystko przestało działać. Ja musiałam jakby taką moją, wiesz, taki piórnik z narzędziami kompletnie wymienić. I to, co my robiliśmy w okresie od Rzymu do Paryża, to my robiliśmy wszystko inaczej niż do tej pory. My robiliśmy wszystko trochę na nowo, moje przygotowanie do startu, procedura startowa. Ale ja miałam pewność, że właśnie tu przede wszystkim właśnie Mateusz, Daria i też jeszcze mój menadżer, to była taka trójka osób, które się mną bardzo opiekowały w tym okresie tych kilku miesięcy i dzięki którym ja byłam spokojna, że tego dnia ja dam radę.